To są moje pierwsze kroki. Dzisiaj będziemy grać w Squad Busters. Ja już, zrobi ja już zagrałem pierwsze dwie rundki. Tutaj mamy oddział. Tutaj od odebraliśmy ją za... Mamy tutaj nowe postacie. Możemy rozwinąć... Rozwinęliśmy go i barbarzyńcy został rozwi rozwinięty na drugą klasę. Super, otworzyłem pierwszą skrzynkę. Chyba możemy nie. Mamy Grega i El Primo. O, i w ogóle mamy karnet. Ale to chyba jest za pucharki albo karnet bojowy. Ale możemy odebrać kolca i odbieramy kolcika. To jakby karnet jest trochę w stylu, można powiedzieć, yy, Clash Royale, moim zdaniem. Sobie pamiętajcie, że jak wejdziecie, to żebyście mogli sobie po połączyć Supercell, Supercell I D. Sobie wejdźmy i zobaczmy, czy możemy coś zmienić, bo, bo wiem, że jakby są chyba nowe te ikonki. Wprowadzę, nie. To jak oni sobie dają te nowe ikonki? Widzowie, lecimy, graj. Graj. Widzowie, lecimy z pierwszą, drugą, trzecią rundką. Trochę grałem już u kolegu, u kolegów, ale na moim koncie wiem, jak się gra. I zaczynamy od El Primo. Postaramy się na, jak najbardziej ulepszyć El Primo. Hop, hop, hop. Widzowie, zapraszam was po tym odcinku na poprzedni mój odcinek z, z Beat Saber. Zaraz kupujemy kolejną postać. Może to będzie El Primo też? Fajnie by było. El Primo właśnie, no to mamy już dwóch El Primo. El Primo, El Primo moim zdaniem jest O P, jak na sam początek. A możemy pójść kupić skrzynkę. Kurde, nie możemy wziąć. O, załatwiono, ale Ez. Widzowie, wiem! Gramy postaciami tylko z Brawl Stars. Colt. Robimy wyzwanie, że możemy grać tylko postaciami z Brawl Stars. Proszę. Colt, naprawdę. Ja bym wolał El Primo. Załatwiono. El Primo? Jest, El Primo!
Nie możemy wziąć tej skrzynki. Więc nie mamy co zrobić, bo jakby nie możemy...
Seven players remaining.
Czy musimy wziąć Grega? Okej, niech teraz będzie postać z... Okej, jest Colt.
Colt.
Ale widzowie, ta runda, no nie będziemy niestety mogli uznać. O, tutaj jest ta walanka. Jest, załatwiono.
Nice move. Six players remaining.
El Primo!
Two minutes.
Colt. Widzowie, musimy ich zabić. Nawalają się ze smokiem. Jest, załatwiono! Teraz bijemy smoka, który jest taki Ez. Hop, hop. I możemy już otworzyć sobie skrzyneczkę. El Primo. El Primo!
Fusion. Unstoppable. Four players remaining.
Za piętnaście, za piętnaście sekund będziemy mogli zdobywać dużo gemów. Bo już mamy dużo gemów, ale wiecie. El Primo. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I a wy już dodacie, mordy.
Gem mine open. Nice.
I zbieramy gemiki.
Players remaining.
No wypluj gemy, wypluj. Mamy skrzynkę za darmo. Yy, El Primo.
thirty seconds left.
El Primo.
Fusion.
Bomba! Bombo klat. Bombo cza cza cza. Rozwala się i gemiki! Więcej gemów.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three.
Zginiesz! Jest! W ostatnich sekundach zostali załatwieni. Pierwsze miejsce, nie wnikajcie na moją nazwę. O!
You won!
Klejnoty ogólne trzysta pięćdziesiąt klejnotów, trzysta czterdzieści pięć klejnotów zdobywamy. I skrzynka. Ża nie, nie, nie zdążyłem zauważyć, jaka to jest skrzynka. I mamy medyka! Super! Nowa postać zawsze się przyda. O, księga! Hop, hop. Hop, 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 hop.
I zaklęcia możemy odebrać. O, i możemy odebrać nagrodę sześćset klejnotów. Widzowie, pytanie, gdzie jest? Musimy, widzowie, zagrać jeszcze jedną rundkę. Wtedy będziemy mogli wejść do sklepu i odebrać darmowe rzeczy. Ale nie wiem, czy dalej są. Bo widzowie, no przez dwa dni nie mogłem wejść do tego... Do Brawla. Okej, widzowie, teraz nie możemy grać postacią z Brawla. Takie mamy wyzwanie. Że wszystkie postacie poza postaciami z Brawla. Greg. O kurde, o kurde, o kurde, ucieczka! Musimy kupić postać. Yy, Medyk. Medyk się, medyk się przyda. Rozwalamy piniatę. Ciebie rozwalamy. Fajne jest to, że w tej grze tak naprawdę nie musisz się pocić. Ale myślę, że już za niedługo będzie mm, dużo jakby cheaterów, którzy będą mieli na auto. Po prostu oni nie będą grać, tylko bot będzie za nich grał.
Nine players remaining.
Widzowie, nie, jeszcze skrzynki nie możemy, czas ich dogonić. O kurde. Kurde, okej, widzowie, to wyzwanie nie ma sensu.
Eight players remaining.
Zadzwoń odpada, ale nazwa! Zadzwoń, kur... Do kogo zadzwonić? Do ciebie, bo przegrałeś? Mm, Jimmy, like. Widzowie, mamy epicką postać, lecimy. Nie ta. Co, co mnie martwi, to że ta gra to jest gra pay to win. O ja się.
Two minutes left.
No i to nie jest fajne, że ta gra jest pay to win. Czyli kupić, wygrać. Ale w sumie to jak ma skilla, to... Okej, widzowie, musimy...
Seven players remaining.
Okej, widzowie, czas kogoś zabić. Na pewno nie tą osobę.
I widzowie, chyba to będzie pierwsza porażka. Tak, pierwsza porażka.
Busted.
Nawet nie wiedziałam, jak wygląda porażka. Mam siódme miejsce.
Seventh place. Great effort.
Możemy otworzyć skrzynkę. Biegła. No, Greg może będzie mogli go ulepszyć. A i widzę, gdzie my mamy sklep? Ja się pytam. Okej, ja chcę zmienić nazwę. A. Okej, możemy personalizować, bo nie dostaliśmy naprawdę... Nie dostaliśmy za wczesny, na przedwczesny dostęp. Aha. O. Spoko, spoko, księga. To widzowie, teraz gramy, że żadna osoba nie może się powtarzać. Chyba że będziemy mieli już wszystkie, to wtedy dopiero będą mogły się powtarzać. Widzowie, lecimy. Okej, zacznijmy od El Primo. O, podwójne? A, czyli podwójny kłopot. A monety też lecą podwójnie? Kurde, jednak jest potrzebne pięć monet. Ja się dziwiłem, bo grałem u kolegi. Ja się dziwiłem, dlaczego dostaję dwa, dwóch, dwie osoby. No to jednak okazuje się, że to jest sen. No to widzowie wiecie, nie może być czterech, czterech tej, tej samej, wiecie. Tej samej, no tych samych osób. No bo akurat nam się trafiło to, że dwie, to nie mogą być cztery tej samej, nie wiem, nie chcę powiedzieć rasy, ale wiecie, o co chodzi. Nie, nie może być czterech El Primo. I... Deda!
Nine players remaining.
Darmowa skrzynka. Kolcik. O kurde. I widzowie przegra... A nie!
Fusion.
Tak, przegraliśmy. Okej, widzowie, zabijemy tutaj osobę. Mamy siedemnaście monet. Czas tutaj iść na pole bitwy.
Okej, Greg. Gregów jeszcze nie mieliśmy. Kurde, my mamy... Musimy pod... I szał!
Two minutes.
Ale on ma przewalone. Ten mini, ja chcę go dogonić. Mini. Jest! Mini odpada! O kurde, mamy mało H P. Medyk? Medyk! Jest! Mamy medyka, który będzie nas leczył.
Final stretch.
Ostatni etap.
Gem mine open.
Gemy. No, no zabijmy ich.
Seven players remaining.
Ej, widzowie, czujecie, jakby dodali Cordeliusa, ale nie wiem, czy nawet jest. Może jest.
Nice move. Six players remaining.
Gemiki, gemiki, gemiki. Mamy pierwsze miejsce. Yeah, boy. O nie!
thirty seconds.
Wygrywamy! Nie. Drugie miejsce. Pierwsze!
Dominance. Four players remaining.
Okej, widzowie nie mają szans z nami.
Ten,
Darmowa skrzynka.
eight,
Może uda nam się jeszcze kogoś wziąć. El Primo! I nawalamy!
three, two, one.
Jest, widzowie, pierwsze miejsce! Wyniki pierwsze miejsce.
Congratulations, you won!
I otwieramy skrzyneczkę.
Common.
Zwykła, zwykła, epicka! Epicka skrzynka!
New character.
Nowa postać Król Barbarzyńców epickiej, ja pierdzielę. O, czy ja mogę już zmienić nazwę? Nie. Ale widzowie, mamy darmowe rzeczy w tutaj Squad Busters Mega El Tigre. Widzowie, mamy tutaj darmowe nagrody. Epicka skrzynka, zwykła skrzynka, rzadka skrzynka, epicka. Zobaczymy, co teraz poleci z drugiej epickiej skrzynki. Królowa... Kurde. Myślałam, że coś lepszego poleci. Medyk.
I zwykła? Colt. Ja mam tutaj darmowego Grega. Więc wpisuję, wpisujemy kod Tori. Wpisz kod T O R I I. Tori jest wspierany tutaj. Okej. Możemy... Kupujemy tutaj ciebie i będziemy cię ulepszać. Kurde, ale to się opłaca. Ale nie wiem, okej. Jednak nie. Oddział. Mega. Mamy jednego megasa. Postacie. Medyka nie możemy ulepszyć. Colta też nie możemy ulepszyć, ale ciebie powinniśmy móc. Jeszcze jednego nam brakuje. A, to jest zestaw startowy. O. Tu. Panie, okej. Monetki, sklep. A co robią bilety skrzyń? Gdzie mogę wykorzystać bilety skrzyń? Księdze? Widzowie, powie, napiszcie mi widzowie w komentarzu. A, co robią bilety skrzyń? Nie wiem. Łąka i proszę. Gobliny, szorniki. Nie wiem, co robi to. To jest ostatnia rundka i kończymy. O kurde. Zaczynamy od El Primo.
El Primo!
O. Co robią te gobliny? Dobra, najpierw musimy sobie otworzyć skrzynkę, więc musimy tutaj pozabijać, ale nie goblinów. Ale nie wiem, co robią te gobliny! El Primo kolejny. Goblino. O, możemy otworzyć kolejną skrzynkę, może będzie kolejny El Primos. Nie, no to bierzemy Colta. O, Colt może się przydać. Zaraz zabijemy goblina!
Wow! Ej, te gobliny są O P! Zabiliśmy jednego goblina i mamy trzydzieści... Król barbarzyńców! Lecimy!
Nine players remaining.
Ale robimy tutaj combo. Barbarzyńca. Wow, ale to jest O P! Król barbarzyńców drugi. A jak znowu będziemy mieli króla barbarzyńców, to nie wiem, co ja zrobię. Chodźcie tutaj, przyjaciele drodzy. Mamy barbarzyńcę.
Remaining.
Okej, widzowie, my to na pewno wygrywamy.
Seven players remaining.
Colt, naprawdę. Widzowie, mają takiego loa.
Two minutes left.
Jest! Bo...
Players remaining.
Darmowa skrzynia, ale nie wiem, jak się do niej dostać. A nie, wszystkie są darmowe. Rzadka, medyk. Nie, strefa idzie, nie wiem, jak to powiedzieć, no chyba strefę możemy na to mówić. Ez! Ez! Proszę. El Primo. Chyba król barbarzyńców nam tutaj nie uda. Nie uda nam się zrobić barbarzyńców. Okej, widzowie, tutaj lecimy. Mamy fuzję! Jak słyszę słowo fuzja, to mi się kojarzy z nowym Ninjago. Nie takim już nowym, ale wiecie, o co chodzi. Król barbarzyńców jako plus! O, ja cię kręcę. Widzowie, musimy szybko przejść na drugą stronę, ale najpierw otworzymy epicką skrzynkę. Król, barba, król barbarzyńców.
Five players remaining.
Widzowie, ale robimy tutaj oro, ale ro, oro robimy, ale oro robimy! Musimy kogoś znaleźć. O, winek, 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 winek. Król barbarzyńców.
Barbarian King.
Co się tutaj dzieje? Ja się pytam! Leczenie by mi się przydało.
Seven, six, five, four, three, two,
Ja cię kręcę, widzowie, co tutaj się od Janie Pawla? Wygrana, ale co, co to było?
Flawless victory.
Widzowie, pytanie, czy my będziemy mieli już... Otwieramy skrzynkę.
Comet Super Big.
A, zwykła. El Primo. Karnet klejnot. Co to jest? A, zwykła skrzynka.
Super Big.
Osiągnięcie. Czemu jakby karnet super jest na dole? Jakby nie rozumiem tego. W każdej grze karnet super, jakby wiecie, taki lepszy karnet jest na górze, a tutaj jest na dole. Dziwne. Oddział. El Primo możemy ulepszyć.
Evolution Classic.
Ewolucja. El, El Primo. Nie, o, ale w ogóle mamy goblina, nie zauważyłem. O, i Grega możemy rozwinąć.
Evolution Classic.
Ewolucja Grega. El Primo chyba mam już dwóch ulepszonych. Nie. Oj, odbieramy nagrody. Bilet skrzynek. Nie wiem, co robi bilet skrzynek. Nie. Wyzwania. Dla świeżego. Okej, widzowie, to ja już będę kończył ten odcinek. Elo!